Witajcie! Mamy połowę lutego, ale za to tak jak widać pogoda nam sprzyja niesamowicie. I bardzo dobrze się składa, bo dzisiaj po długiej przerwie na naszym kanale robimy test samochodu. I to nie byle jakiego samochodu, bo będzie to coś naprawdę nietuzinkowego, wyjątkowego i bardzo rzadko spotykanego. Przedstawiam Wam Alpine A110. Pewnie nie wszyscy z Was kojarzą, czym jest Alpine. Jest to marka, którą kupiło Renault. Natomiast model A110 to model, który na początku lat 70. dominował w rajdowych mistrzostwach świata. A dokładnie team Renault Alpine zdobył pierwsze miejsce w klasyfikacji konstruktorów podczas pierwszego w historii sezonu rajdowych Mistrzostw Świata w roku 1973. A110 było uznane za jeden z najlepszych samochodów rajdowych tamtych czasów. A swoje sukcesy zawdzięczało przede wszystkim niewielkim wymiarom, niskiej masie i zwinności. I w tej materii nic a nic się nie zmieniło. Nowa A110 została zaprojektowana wedle dokładnie tej samej filozofii. Również wyglądowo to auto garściami czerpie od swojego poprzednika. Chociaż ta stylistyka jest nieco kontrowersyjna. No, bądźmy ze sobą szczerzy. To auto nie powala na kolana. Te podwójne reflektory z przodu, nieco garbata linia jest specyficzne. Ale za to nie sposób go pomylić z jakimkolwiek innym, bo kto kiedykolwiek widział tą klasyczną Alpinę, będzie wiedział, że to jest jej następca. Pytanie jednak, jakie się nasuwa, to czy jest to godny następca. Ale tą kwestię możemy rozstrzygnąć tylko w jeden sposób. Za kierownicą. Alpine A110 jest napędzane turbodoładowanym silnikiem o pojemności 1.8 z Megane RS. Być może nie brzmi to imponująco, ale silnik ten jest umiejscowiony centralnie, co oznacza, że ten samochód nie ma zbyt wiele konkurencji. Tak de facto konkurencją dla niego może być Porsche Cayman, które w swojej podstawowej wersji kosztuje podobnie jak to, czyli około 250 tysięcy złotych. Natomiast pomimo tego, że Cayman od Alpine jest mocniejszy, bo ma około 300 koni, Alpine ma 252 konie, to przyspiesza do setki w czasie wolniejszym o 0,4 sekundy.
Słuchajcie, ale nawet nie to przyspieszenie do setki w czasie 4,5 sekundy w tym samochodzie robi największe wrażenie. Moim zdaniem największe wrażenie robi to, jak połączonym z tym samochodem się czuję w trakcie prowadzenia go. I tak wiem, że być może określenie jedności z maszyną w trakcie prowadzenia jej jest dosyć oklepane, ale uwierzcie mi, w tym samochodzie to naprawdę czuć. Ale nie oszukując Was, jest to najlepsze auto, jakie kiedykolwiek prowadziłem. Alpine jest tak fantastycznie angażujące w prowadzenie, tak bezpośrednie w przekazywaniu wszystkich informacji poprzez kierownicę, tak zadziorne, tak agresywne i wściekłe, a zarazem radosne dzięki tym strzałom z wydechu, które naprawdę bardzo łatwo jest sprowokować, że jak dla mnie w tym aucie nie sposób jest się nie zakochać. Zakochać się można również we wnętrzu tego samochodu. Pierwsze wrażenia po zajęciu pozycji za kierownicą: jest bardzo ciasno, jest nisko i jest rajdowo. Mamy tutaj aluminiowe podstopnice, mamy fotele kubełkowe z prawdziwego zdarzenia, które przez cały czas uparcie trzymają nas w jednym miejscu, niezależnie od tego, jak szybko i po jak ciasnym zakręcie jedziemy. Poza tym mamy tutaj takie detale jak francuska flaga na drzwiach czy pikowana skóra. A więc poza tym, że to wnętrze jest surowe i sportowe, to jest również stylowe. Ale umówmy się, samo w sobie dobre wnętrze nie sprawi, że będziemy się dobrze czuć podczas prowadzenia tego samochodu. Głównym czynnikiem, który ma tutaj znaczenie dla prowadzenia tego samochodu, jest jego niska masa. Alpine waży zaledwie około 1100 kg. Poza tym ma ono napęd na tył i silnik umiejscowiony centralnie. I to właśnie silnik umiejscowiony centralnie jest jedną z najpiękniejszych cech w tym samochodzie. To, jak słychać ten silnik za plecami, to jak słychać to, gdy turbo zasysa powietrze, zawór blow-off, to jest po prostu coś niesamowitego. Poza tym silnik jest sprzężony z genialną siedmiobiegową automatyczną skrzynią biegów, która po prostu momentalnie reaguje na każdą zmianę wymuszoną za pomocą łopatek. To jest coś świetnego i z mojej strony ogromny ukłon dla francuskich inżynierów za wrażenia z jazdy podczas prowadzenia tego auta. Zrobiliście coś pięknego, panowie, naprawdę.
Wspomniałem, że Alpine ma silnik umiejscowiony centralnie, co pewnie oznaczałoby, że ma bagażnik z przodu. I owszem, ma. Co prawda nie jest on jakichś pokaźnych rozmiarów, ale ma też bagażnik z tyłu. Chociaż ten z tyłu to już w ogóle jest mały. No ale zawsze jest. I ja wiem, że zarówno ten przedni i tylny bagażnik mają tyle objętości co nic. I ja wiem, że to auto jest absurdalnie niepraktyczne. I ja wiem również, że we wnętrzu znajdziemy wiele elementów pochodzących wprost z Renault, takich jak chociażby ta dziwna dźwignia do obsługi radia, różne przełączniki czy kierownica rodem z Megane RS-a. Poza tym jakość wykonania wnętrza nie powala i dotykając różnych plastików byłoby się do czego przyczepić. Poza tym mamy tutaj autorski system inforozrywki Alpine, który jest po prostu czarną magią. Serio, jest tak tragicznie nieczytelny, nie mam pojęcia, kto go wymyślił, ale jeszcze w żadnym samochodzie nie zajęło mi tyle czasu skonfigurowania mojego telefonu przez Bluetooth. Ale wiecie co? Dla mnie to nie ma żadnego znaczenia. Nie ma absolutnie żadnego znaczenia, ponieważ jak dla mnie największą wartością, jaką niesie ze sobą Alpine, jest to, jak to auto się prowadzi. I myślę, że to właśnie nad prowadzeniem francuscy inżynierowie najmocniej się pochylili, spędzili nad tym najwięcej czasu i za to im chwała. Ja od tego auta nie oczekuję, że ono będzie najwygodniejsze, najbardziej komfortowe, najbardziej praktyczne, czy nawet najpiękniejsze z zewnątrz, ponieważ najwięcej czasu spędzamy w środku auta, za jego kierownicą. I to, co Alpine daje za kierownicą, to jest coś nie do opisania. Słuchajcie, jeżeli szukacie samochodu, który będzie Wam dawał fan z jazdy, waszym wyborem powinno być Alpine. Koniec, kropka. Nie ma po prostu jakiejkolwiek dalszej dyskusji w tym temacie, serio. I to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak było, to zostawcie nam bardzo proszę łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco. Ja z tego miejsca chciałbym również bardzo serdecznie podziękować wypożyczalni Vordon Cars za użyczenie nam tego samochodu. Z tego co wiem, to są jedyną wypożyczalnią w Polsce, która ma Alpine w ofercie i o jednym Was mogę zapewnić, naprawdę warto spróbować. Tyle ode mnie, moi drodzy, dzięki śliczne i widzimy się w kolejnym teście.
Fajowo.
Fajnie.
Pokaż widzom, jak to pięknie wygląda.
Teraz idziesz popływać, Szymek.
Nie, za zimno, ziomek. Jest połowa lutego.
No co ty? Jak to? W sierpniu to nagrywamy, nie okłamuj.
Uspokój się. Przestań! Wylatujesz. Dla mnie największą wartością, jaką niesie Alpine, jest to, jak to auto się prowadzi. Myślę, że to właśnie... Ajajaj! Kurwa, jakie słońce. Kurde.